Wszystkie narody klaskajcie w dłonie, wykrzykujcie Bogu radosnym głosem, bo Pan Najwyższy jest królem nad całą ziemią. Wszystkie narody klaskajcie w dłonie, wykrzykujcie Bogu radosnym głosem, bo Pan Najwyższy jest królem nad całą ziemią. Śpiewajcie, wszystkie narody, śpiewajcie, radosnym głosem śpiewajcie Królowi. Śpiewajcie, wszystkie narody, śpiewajcie, radosnym głosem śpiewajcie Królowi. Wszystkie narody, klaskajcie w dłonie, wykrzykujcie Bogu radosnym głosem, bo Pan Najwyższy jest królem nad całą ziemią. Wszystkie narody, klaskajcie w dłonie, wykrzykujcie Bogu radosnym głosem, bo Pan Najwyższy jest królem nad całą ziemią. Śpiewajcie, wszystkie narody, śpiewajcie, radosnym głosem śpiewajcie Królowi. Śpiewajcie, wszystkie narody, śpiewajcie, radosnym głosem śpiewajcie Królowi.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Bardzo serdecznie witam wszystkich obecnych, i dzieci, i rodziców, i starszych, i tych wszystkich, którzy pamiętali, żeby się ładnie przebrać za swojego patrona, bo dzisiaj Chcemy niejako zadać sobie pytanie, co to znaczy otworzyć niebo. I to niebo będziemy otwierać właśnie prosząc Boga o miłosierdzie. Dzisiaj także i Niedziela Dziękczynienia, a więc dziękujemy Bogu za wszelkie dobro, które w ostatnim miesiącu się dokonało. Ja także dziękuję za wszystkich ofiarodawców, za wszystkie ofiary, które składacie na cele inwestycyjne. Wszystkich polecam także Bożemu Miłosierdziu i proszę o łaski dla nas. A mszę świętą sprawuję za zmarłego Szymona Stróżyka. Jest to intencja od rodziny Szlachetków, Bursztynów. Uznajemy, że Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje.
Darem swojego zbawienia.
Niech się zmiłuje nad nami Wszechmogący Bóg, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się. Chryste, zmiłuj się. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się. Panie, zmiłuj się. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Panie Synu Jednorodzony, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, Przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś Najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Daj ukochać Twoje przykazania, byśmy mogli otrzymać obiecane zbawienie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Tak mówi Pan. Wykrzykujcie radośnie na cześć Jakuba. Weselcie się pierwszym wśród narodów. Głoście, wychwalajcie i mówcie: Pan wybawił swój lud, resztę Izraela. Oto sprowadzę ich z ziemi północnej i zgromadzę ich z krańców ziemi. Są wśród nich niewidomi i dotknięci kalectwem. Kobieta brzemienna wraz z położnicą. Powracają wielką gromadą. Oto wyszli z płaczem, lecz wśród pociech ich przyprowadzę. Przywiodę ich do strumienia wody równą drogą, nie potkną się na niej. Jestem bowiem ojcem dla Izraela, a Efraim jest moim synem pierworodnym. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będzie.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Każdy arcykapłan z pomiędzy ludzi brany dla ludzi jest ustanawiany w sprawach odnoszących się do Boga, aby składał dary i ofiary za grzechy. Może on współczuć tym, którzy nie wiedzą i błądzą, ponieważ sam podlega słabości. I ze względu na nią powinien tak za lud, jak i za samego siebie składać ofiary za grzechy. A nikt sam sobie nie bierze tej godności, lecz tylko ten, kto jest powołany przez Boga Jak Aaron. Podobnie i Chrystus nie sam siebie okrył sławą przez to, iż stał się arcykapłanem, ale uczynił to ten, który powiedział do niego: Ty jesteś moim synem, ja cię dziś zrodziłem. Jak i w innym, w innym miejscu: Ty jesteś kapłanem na wieki na wzór Melchizedeka. Oto Słowo Boże.
Alleluja, Alleluja. Nasz Zbawiciel Jezus Chrystus śmierć zwyciężył, a na życie rzucił światło przez Ewangelię. Alleluja, Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus wraz z uczniami sporym tłumem przychodził do Jerycha, niewidomy żebrak, syn Tymeusza, siedział przy drodze, a słysząc, że Jezus idzie, zaczął wołać: Jezusie, ulituj się nade mną. Wtedy nastawało wielu do niego, żeby umiał. Lecz on jeszcze głośniej wołał: ulituj się nade mną. Jezus przystanął i rzekł: zawołajcie go. I przywołali niewidomego, mówiąc mu: bądź dobrej myśli, wstań, woła cię. On zrzucił z siebie płaszcz, zebrał się na nogi i przyszedł do Jezusa. A Jezus przemówił do niego: co chcesz, bym ci uczynił? Powiedział mu niewidomy: Rabuni, bym przejrzał. Jezus mu rzekł: idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nimi w drogę. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wszystkie dzieci zajmą miejsca, a te, które się przebrały, zajmą miejsca tutaj, takie specjalne. Francesco, ty masz tutaj, chodźcie tutaj. Takie specjalne miejsce. Michał, bierz broń od taty. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce z szatanem. Dawid, nie chcesz? Chyba że tyle nagrzeszyłeś, że nie chcesz. Chodź. Słuchajcie, brakuje nam jeszcze miejsc. Proszę przygotować więcej miejsc.
I moje pierwsze pytanie, moje pierwsze pytanie do wszystkich. Gdzie są święci? Jak już zmarli, to gdzie oni teraz są?
W niebie.
W niebie. To tutaj co mamy? Ta strefa to jak się nazywa w takim razie według proboszcza? Niebo. A tu? Tu jest co? Czyściec. Sorry. Tu mamy czyściec. Chcielibyście do nieba? Kto by chciał do nieba, ręka w górę. No właśnie. Wy byście też chcieli? To czemu nie staliście się jak święci, tylkoście się ociągali? Bo nie trzeba. A Bóg może nam się poociągać, niech inni to zrobią. W życiu tak jest, że jak się myśli, że się nie trzeba, to, no to się zostaje w przedsionku nieba. A przedsionek nieba to jest czyściec. Ale jest jeszcze jedno takie miejsce. Tam za kościołem to miejsce jest. Jak to miejsce się nazywa? No, śmiało. To jest piekło. I tam piek-, w piekle to są ci wszyscy, którzy unikają. Niech pani zobaczy, czy ktoś tam w piekle jest jeszcze. Są? Bogu dzięki. Ale czy to piekło będzie puste, mam wątpliwości. Szczególnie jak niektórzy tak w ogóle uciekają. To mam wrażenie, że to piekło też będzie troszkę wybrukowane. Mówi się, jest takie przysłowie, że piekło jest wybrukowane czym? No, dorośli niech powiedzą dzieciom, piekło wybrukowane jest dobrymi dzieciami, niestety. Ale czyściec też, w czyśćcu też często są ci, którzy mieli dobre chęci, ale jakiegoś dobra nie zrobili. I to jest właśnie to, kochani. My chcemy wszyscy być w niebie. Ty jako kto? Jako święty?
Święty Maciej. Święty Antoni. Święty Jurek. Święty Franciszek. Święty Jakub. Święty Michał. Święty Franciszek. Święta Święta Antonina.
Święta.
Święty Anioł.
Święty Anioł.
Święta Małgorzata. Święta Antonina. Święty Wojciech. Święta Alicja. Święta Barbara. Maryja.
Anioł Aniołkiem?
Leleka.
Też aniołem.
Święty Dawid.
Super. Tylu świętych mamy. Ja dzisiaj też będę w niebie. Ja nie chcę w czyśćcu siedzieć. Absolutnie. I muszę wam powiedzieć, że ważną rzeczą jest to, żeby iść do nieba. A jak można dostać się do nieba, jeśli się umarło i jest się w przeciągu nieba? Czy można przejść do nieba? Myślę nie o was, ale myślę o starszych, o waszych dziadkach, pradziadkach, prapradziadkach, tych wszystkich, których może groby nawiedzicie. Jak oni, na przykład jeśli są w tym przeciągu, który się jak nazywa, powiedzieliśmy? No głośno musimy to miejsce nazwać. Jak to miejsce się nazywa? Wszyscy mówią, jak? Czyściec. To jak można przejść z czyśćca do nieba? Można w ogóle, czy nie można? Można. Mam jedną złą wiadomość. Z piekła to ani do czyśćca nie można przejść. I to jest tragedia. Jak się ktoś Boga wyprze, to nawet na czyściec niech nie liczy, a na niebo to już kompletnie. I niech nie liczy na miłosierdzie. Dlaczego? Bo sam się wyparł Boga. A Bóg co? Bóg jest jednym z największych dżentelmenów, jakich znam. Co to znaczy? Nikogo na siłę nie ciągnie. Chcesz być wolny? Chcesz iść tam? Idź. Ale my jako ludzie żyjący, tym, którzy są w czyśćcu, możemy niebo wyprosić. W jaki sposób? W jaki sposób? No, pytam. Chcesz powiedzieć nam, w jaki sposób? Mhm, to mów.
Miłości.
Miłością. Trzeba kochać ich. Tak jak ta piękna dziewczyna i taka szybka dziewczyna. Pięknie. Miłością. Ale tą miłość w jakiś sposób musimy też okazać. Tą miłość okazujemy przede wszystkim modlitwą. Jest też parę trudnych słów, które może dzieci nie rozumieją, ale chciałbym je powiedzieć dorosłym. Pierwszy, kochani. Ofiarowano mszą świętą w intencji zmarłych. Kiedy modliłeś się za swoich dziadków zmarłych? Byłeś na mszy za nich? Jak byłeś, to dobrze. A może za pradziadków modliłeś się? Ofiarowana msza święta i przyjęta komunia święta. Pamiętasz, kiedy przyjąłeś komunię za twoich przodków? Jest jeszcze takie słowo Odpust zupełny. Zbliża się okres Wszystkich Świętych. I wtedy, będąc w łasce uświęcającej, czyli nie mając grzechu ciężkiego, idąc na cmentarz, przyjmując Komunię Świętą, wierzymy, że osoba, za którą się modlimy, daj rękę, drugą, od razu wciągnięta jest do nieba. Od razu. Od razu jest wciągnięta do nieba przez tą osobę, która w ten sposób się modliła. Jest też coś takiego, co nazywamy, to też mówię dorosłym, wymienianki. Wymienia się zmarłych i modli się krótko. W tym okresie, w tym okresie właśnie od pierwszego do ósmego listopada szczególnie. I wtedy co się dzieje? Wtedy też wierzymy, że ta osoba wciągana jest przez tą osobę, która się modli, od razu do nieba. Ona nie zostaje w czyśćcu. Ona jest wciągnięta do nieba. Bo chodzi właśnie o to, żeby dać się pociągnąć. I ci, którzy są w czyśćcu, mają taką łaskę, że jeśli ktoś się za nich wstawia, to oni dadzą się pociągnąć, a inaczej nie. Ale słuchajcie, najgorzej będzie, jak tu na ziemi wśród żyjących nie będzie takich, którzy będą pamiętać o tych zmarłych. Dlaczego? Bo nie będzie takich, którzy by ich pociągnęli. A niestety mówimy, że w czyśćcu też jest ból i cierpienie. Kto chciałby zostać na stałe w czyśćcu? Ręka w górę. Patrzę tu szczególnie na ten czyściec. Bogu dzięki, że nikt nie podniósł ręki. Jeszcze nie podniósł zielonych ręki. To mój brataniec i syn, także tym bardziej dobrze. Nie podnoś mi ręki teraz. Wuja się będzie modlił za ciebie. Kochani, pamiętajmy, niebo jest dla świętych. I świętość nie może nas w ogóle przerażać. Świętość jest naszym celem. I dlatego też przychodzimy tu. Pamiętajcie o mszy świętej, pamiętajcie o Komunii Świętej, pamiętajcie o odpustach zupełnych, pamiętajcie o wymieniankach. Dlaczego? Bo to są te momenty, kiedy do nieba tych ludzi się od razu wciąga. Stąd też Kościół mówi, że są już święci, chociaż jeszcze sądu ostatecznego nie było. Bo potwierdza to się przede wszystkim cudami.
I niech tak będzie. Amen. Powstańmy. Dzieci, które są w niebie, zostają w niebie. Co wy chcecie być w czyśćcu? Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba, Syna Bożego Jednorodzonego, przed wszystkimi wiekami, zrodzonego, a nie stworzonego, współistotnego Ojcu. On to dla nas ludzi i nasze wstąpił z nieba, przyjął ciało z Maryi Dziewicy, ukrzyżowany również za nas. Jak łaskawie Pismo, siedzi po prawicy, powtórnie przyjdzie w chwale. Wierzę w Ducha Świętego, który od Ojca i Syna pochodzi. Wierzę. Módlmy się przez wstawiennictwo wszystkich świętych, o to, by Kościół ciągle pokazywał nam, że niebo jest najpiękniejszym niebem, miejscem, do którego zdążamy. Ciebie prosimy. Polećmy tych ludzi żyjących, którzy, którzy tak nie myślą o Kościele i czasami tak robią trzy kroki do tyłu, nawet jakby chcieli iść do piekła, żeby Bóg dał im opanowanie. Ciebie prosimy. Módlmy się za tych wszystkich zmarłych, którzy są jeszcze w czyśćcu, by dzięki naszej modlitwie dali się Bogu pociągnąć. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych, polećmy szczególnie zmarłego Szymona, o życie wieczne. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich tych, którzy wspierają inwestycje w parafii, za wszystkich dobrodziejów parafii, o Boże łaski i błogosławieństwo. Ciebie prosimy. I w naszych intencjach, byśmy byli gotowi na Spotkanie z Panem Jezusem i byśmy zawsze pragnęli nieba. Ciebie prosimy, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Nie mam nic, co bym mógł Tobie dać. Nie mam sił, by przy Tobie, Panie, stać. Puste ręce przynoszę, przekaz pokój niebie dom, a noc jedna na duszę mą. Puste ręce przynoszę,
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz czasy pokoju. Wspomóż nas swoim miłosierdziem, byśmy zawsze wolni od grzechu, bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo. Panie Jezu Chryste, powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą. Napełnij jego pokojem i pokojością pełną jedność, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażmy sobie znak pokoju.